W weekend w sali konferencyjnej wrocławskiego M C S-u odbyła się pierwsza edycja Ślęza Conference, czyli specjalnych warsztatów szkoleniowych dla trenerów, a pojawiło się niemal stu trenerów z całej Polski. Szkoleniowcy przez siedem godzin analizowali wiele aspektów trenerskiego rzemiosła. Szkolenia są niezwykle ważne, mówi Grzegorz Kowalski, koordynator działu metodologii Akademii Ślęzy Wrocław.
Na dzień dzisiejszy jednak ten system szkolenia trenerów, który trochę odszedł od szkolenia na wyższych uczelniach, jednak ma dużo luk i, i, i tutaj jako Ślęza próbujemy jedną z, z tych luk jakby zapełnić.
W całym procesie ważny jest także piłkarz, ten na zachodzie ma dziewiętnaście lat i może bez kompleksów grać w seniorskiej drużynie. Polski dziewiętnastolatek dostaje czas na rozwój.
Ten ciąg zdarzeń, który jakby go uczył dotychczas, pokazuje, że każdy trener pracował jak chciał i trenerzy mieli problem właśnie ze zrozumieniem tego, że mają stworzyć dobrego piłkarza, natomiast bardzo często tworzyli swoje odrębne zespoły na swoim etapie.
W warsztatach wziął udział także trener z Warszawy Michał Kaleta.
Wydaje mi się, że coraz więcej ludzi zaczyna jakby przekonywać się do tego, że nogi tylko wykonują to, co tak naprawdę zaplanował mózg, więc też więcej czasu powinniśmy w naszych zajęciach poświęcać na właśnie myślenie, na rozwój, na rozwój mózgu, można powiedzieć.
Bardzo ważne jest też podejście do młodego zawodnika, który braki fizyczne może nadrobić w inny sposób.
Więc myślę, że też jest duża, duża sprawa, żeby dawać szansę młodym chłopakom, a myślę, że, że już od paru lat troszkę, troszkę inaczej już szkolimy, więcej właśnie zwracamy uwagę na ten rozwój myślenia, na te podejmowanie decyzji.
Dwa bloki prowadził Maciej Szeliga ze Ślęza Coaching, który dzielił się swoim doświadczeniem.
Stwierdziłem, że warto, warto jakby urozmaicać warsztat trenerski o właśnie taką specyfikę pracy, jak praca związana y, z myśleniem podczas gry.
Warto analizować wiele czynników, dzielić się pomysłami.
To nie jest tak, że tylko się skupiamy na, na tym, czy, czy zawodnik rozumie grę, bo, yy, bo być może rozumieć grę, ale pewne czynniki inne, które mają wpływ na to, czy ktoś będzie w profesjonalnym sporcie, czy nie, niespełnione są i będzie mu bardzo ciężko zaistnieć na tym szczeblu.
W Polsce są tak samo utalentowani zawodnicy jak wszędzie na świecie, ale każdy też jest różny.
Tak naprawdę nie, nie mamy nigdy gwarancji, kto, kto trafi do piłki zawodowej, ale naprawdę uważam, że sposób i praca w aspekcie rozumienia gry ma niesamowity jakby wkład w to, że, że zawodnik ma, ma, ma szansę na, na tym szczeblu zaistnieć.
Trenerzy coraz częściej szukają sposobów, żeby poprawić swój warsztat.
Bardzo ważne jest to, jakie on ma relacje z, z zawodnikami i te umiejętności miękkie dzisiaj odgrywają coraz większą rolę, ale musimy sobie cały czas zadawać takie pytanie, na jakim szczeblu rozumienia gry jest każdy z nas. Im bardziej będę się zagłębiał w specyfikę gry i w detale, tym będę mógł więcej tej specyficznej wiedzy przekazywać podopiecznym.
Więcej informacji na stronie akademia kropka ślęza wrocław kropka p l.